Hejka! Witam Was w kolejnym odcinku z gry Stumble Guys. Standardowo zaczniemy sobie od przyjęcia znajomych. <laughs> Nie od kółeczka, nie, jeszcze nie. Także słuchajcie, pozdrawiam Was wszystkich, których mam już taką listę dosyć sporą. Zospaliona. Zapraszam do gry. No i teraz weźmiemy kółeczko. Za darmo. Zobaczymy. 5 kredytów? Czy będzie 5 kredytów, słuchajcie? 5 kredytów, 5, o, będzie coś? 5 kredytów, tak, klejnoty, tak jest, hurra. Zawsze jak nagrywam, to wychodzi 5 klejnotów, słuchajcie, zawsze. No, chyba raz się trafiło, prawda? Że tam miałem coś innego. Dobrze, tu są jeszcze jakieś nagrody. O, smerfetki i smerfy. Mam tylko 225 tych cukierków. Ale zaraz sobie zagramy. 405, dobrze. Słuchajcie, dzisiaj się kończy wydarzenie, także jak oglądacie ten filmik, to już go pewnie nie ma. Jest wydarzenie z Hot Wheelsami, to już widzieliście. I pojawiło się ze Smurfami i jest z Mr. Beastem. I zagrałem sobie Mr. Beasta. Na Mr. Beastie są 3 losowe mapki, o. I zagramy pierwszą, zobaczymy, czy mi coś... Jak mi pójdzie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam. Możecie kliknąć subskrypcję. Będzie mi bardzo miło. Block Dash. No, jakoś tak często się trafia ten Block Dash, Laser Dash. To Laser Dash nawet, czy z laserami. No, sobie, że tak powiem, tutaj pobiegam. W miarę szybko powiem. No, dosyć dużo jest graczy. O. Och, nie chciało się przeskoczyć. Dobra, słuchajcie, nie wydurniam się, bo zaraz tego nic nie będzie. O właśnie, nie mogłem przeskoczyć znowuż, co jest? Oni to jakoś blokują? Chyba nie. Mam tutaj. Trzeba przejść przez to i przeskoczymy. O, jeszcze 4 osoby już odpadną i już... O, nie bijta, nie bijta. Ja chcę przejść tu. Przeskoczymy. I jeszcze jest kolejny laser. Jeszcze dwie osoby cały czas, słuchajcie. O, jakiś laser, że tak powiem, kogoś załatwił. No i dobra, zobaczymy, jaka teraz będzie mapka. Ostatnio parę meczy, jak nie nagrywałem, to wygrałem. O, jakaś nowa mapa. A nie, to ta mapka, dobra. O, to tego nie przejdę, tego nie umiem. No dobra, lecimy lewą stroną. Słuchajcie. Dobra. I ten na brzuch. I teraz...
Ale tutaj jest rywalizacja zacięta, słuchajcie. A! Dobrze. Jesteśmy tutaj gdzieś w czołówce chyba. Idziemy środkiem, nie wiem, czy to dobry pomysł. Tu przebiegnę, a... No właśnie, nie przebiegnę. No i słuchajcie, chyba jest po mnie. No, będziecie mnie tak obijać teraz. No właśnie. No, ależ zepsułem. Dobra, udało się. Jakoś się udało. 3 osoby dotarły, jest 5. O, nie da rady, słuchajcie, odpadłem. Chociaż... No, niestety, tam był jeszcze kolega przede mną tuż właśnie. No, gdybym tutaj nie... Na samym początku nie popsuł, to... No i tu się zbiera jakieś tam takie trofea i kto w jaki procent jest. Także widzicie, trochę pograłem, bo mam 25%. To przy 25% dostanę 75 tych lasek jeszcze słodyczy. Dobrze, zagrajmy jeszcze raz to. Może mi się tym razem uda. Czy będzie laser dash? Ta druga mapa to jest właśnie mapa Mr. Beasta. Pierwsza jest losowa i trzecia też jest losowa, z tego co pamiętam. O nie, tylko nie piramida. O. Floor flip. No to jest na początku misja, którą można łatwo przejść w sumie. Na późniejszym etapie. O, dobra, czekajcie. O, pan z piłeczką. To jest dużo osób, to równoważnie się, że tak powiem, przestawiają ładnie. O, masz. I spadłem pomiędzy. Dobra, to tak by trzeba było zrobić właśnie. Okej. Tu musi być więcej osób, widzicie? No niestety tam było trzeba pomóc, bo inaczej bym tam nie przeszedł tego. Oni by stali oczywiście i czekali. O rany, ale tutaj pan ma to wysokie. No. Skoczy? Skoczy. No, dobra, to ten kolega przejdzie. To już temu się niestety nie udało. On miał jakiegoś niebieskiego skina. Czy to nie był jakiś gracz? Tutaj co odpadł? Jakiś gracz YouTube'owy. Wspierający chyba. No i znowuż ta mapka.
Nie wiem, tam chyba w tym jednym miejscu, co <clears throat> poprzednio teraz jak pokazywałem pierwszy mecz, odpadłem. To chyba wezmę... O, a tutaj... To chyba nie będę biegł tam środkiem. No co jest, co jest? 8 osób tylko niestety. No właśnie, to lepiej chyba tędy przejść, słuchajcie. <clears throat> Ajajajajajajaj, no i po mnie, słuchajcie. Chyba nie dam rady. Chociaż może 2, nie, 5. Ach, ostatni! Ostatni, <laughs> udało się dotrzeć do finału. A, udało się dotrzeć do finału. No i teraz zobaczymy, jaka mapka będzie. O! Coś, czym mogę wygrać. Coś, czym mogę wygrać. Dobra, lecimy najpierw na początek. Ja sobie zawsze tutaj biegnę z przodu. Na pierwsze klocki, bo wtedy najwięcej czasu teoretycznie jest na to, żeby przejść przeszkodę. O, właśnie. Miniemy tą kolejną. Tutaj chciałem mnie walnąć. Wesołych świąt mam. O, jedna osoba już odpadła, to szybko. W tym miejscu odpaść szybciutko. Okej. No, będą problemy, jak się, że tak powiem, namnoży tych laserów. Tu koledzy przebijają się przez lasery. A ja tu... O, ale mnie walnął. A, prosto w laser. O nie, prosto w laser. Ach, no cóż. No to się zrobiło tutaj, widzicie, ciekawie. O, tutaj jak koledze ładnie idzie. No i już 5 osób, tylko 3 zostały. Ostatnie. No dobrze, gracze grają, słuchajcie, teraz. Zostało dwóch.
Tu kolega odpadnie. O, koniec rundy. Wygrał! Tetris wygrał, ale numer. Haha. Gratulacje. Ten Tetris. <laughs> CSA jakiś 75491. Dobra, słuchajcie, to teraz jeszcze pokażę wam na pewno. Zdobyłem gwiazdki, trofea, także dostaliśmy jakieś punkty. O, tam nie przejdę, bo musiał chyba nie wiem ile, żeby być w kolejnym 6% jakby tam wyżej jeszcze. Bierzemy sobie tutaj misję. Zostało nam niewiele. Przydałoby się, że tak powiem, parę punkcików, żeby dostać tutaj, to może by... O, tam była jeszcze jedna misja, której nie zauważyłem. Gwiazdki, okej. Gwiazdki. No. O, no. Pozdrawiam kolegę. Nie. <laughs> Dobrze, zagramy w Smurfy. W Smurfach jest tak, że pierwsza mapka jest z samochodzikami na ulicy, które trzeba przeskakiwać. Nawet ją polubiłem, tą mapę. Tak jak na samym początku zaczynałem grać tutaj w Stumble Guys, to ona była taka <laughs> dla mnie... Znaczy Rush Hour była, że tak powiem, bardziej trudna. No ta była taka w miarę, w miarę. No tutaj ma się tych 5 żyć niby. Chyba 5 czy 4? 5 chyba. No to na pewno jest ułatwieniem. I no na początku tutaj dużo osób odpada. Ale to trochę długi, że tak powiem, odcinek przez to będzie, bo to na pewno... Zobaczcie, no to będziemy trochę grali na pewno. O. Tutaj sobie skoczymy na ten samochód i tutaj jest przejście. Jakieś króliki. Oj, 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 królik mnie tutaj przyjechał. Ale tutaj się robi. Dobra, brzuszkujemy. Kurczaki wybiegły. 5 osób już odpadło, wow. No dobra, dobra. Jesteśmy tutaj. <clears throat> 6 osób odpadło. O, dobra, staniemy sobie tutaj. Słuchajcie, oj, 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 gorąco się robi. 10 osób, no to już... Ja jeszcze żadnego życia nie straciłem, zobaczcie, 5 żyć mam. Ale zaraz się zacznie tutaj gorąco robić. Jeszcze dwie osoby. Tak jest, dwie osoby. I kartony. Oj, no niestety to mnie przejechało. Nie miałem za bardzo gdzie uciec, co zrobić. Jest. Dobra. No i teraz są dwie losowe mapki z Smurfami. Zobaczymy, co nam wylosuje.
O nie, tylko nie ta mapa, jak ja jej nie lubię. I to jest, słuchajcie, powiem wam, to jest dla mnie to jest na przykład trudniejsza mapa. Ona się wydaje, że nie jest trudna, ale po prostu... O, masz. I dotknąłem się do środka i mnie wywaliło, no. O. No, nie. <laughs> Po co? Mogłem skoczyć do góry. No, słuchajcie, ja tu odpadłem już, widzicie? No, nie trafiłem. To była taka próba, nie? <laughs> To była taka próba. Ja zostałem jedyny, który nie przeszedł tej mapki. O, po co, po co? Po pierwszej części, zobaczcie, nie przeszedłem nawet pierwszej części, widzicie? Na tej mapce nie umiem grać. To by przydałoby mi się tutaj, żeby mi ktoś powiedział, co tu... No, dlaczego spadłem? No jeszcze nie jest źle, zobaczcie, 4 osoby. Dobra, ale... No. Cóż, no. To było pokazywane, jak nie umiem grać. Nie, nie potrafię tej pierwszej przeszkody przejść, naprawdę. To już parę razy grałem i no nie potrafię. <laughs> Nie wiem, jestem beznadziejny w tym. Możecie mi napisać w komentarzu ewentualnie, co robię źle. Czy coś robię, może tam, może nie wiem. To nie potrafię w ogóle przeskoczyć tego pierwszego... Na pierwsze potrafię wejść, tam ominąć potrafię, ale na drugim tych kółkach nie potrafię tego przejść. Nie mam w ogóle kompletnie pojęcia, jak to przechodzić. No cóż. Dobrze, to słuchajcie. Na zakończenie zagram jeszcze, ponieważ ostatnie dzisiaj wydarzenie, a nie grałem dawno. Zagramy w Hot Wheelsy. Mam nadzieję, że <laughs> moja wtopa wam się też podoba. <laughs> Także jeżeli wam się podoba, to dajcie łapkę w górę. Jeżeli byście chcieli, żebym też... A, no właśnie, słuchajcie, nie powiedziałem o najważniejszym. 20... To już było na wcześniejszych filmikach, ale 20... Ale mnie tutaj zrzuciło. 25 o godzinie 11 planuję zrobić grę w Stumble Guys z wami. Więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam w tym dniu o 11. Pierwszy dzień świąt. No i może razem pogramy sobie wtedy na jakiejś mapce. To będzie też jednocześnie live, bo planuję zrobić z tego live'a też.
A tutaj, że tak powiem, przeszkody są. Ja nie wiem, jak tu jest, może ktoś mi to wytłumaczy, ale tu są osoby, które przeskakują, o, w tym miejscu i lecą od razu już do mety. A to jest taki moment, gdzie tu się, że tak powiem, jest jedna osoba. Dobra, to nie będziemy tam zbierać tego do rekina. Hop. No, jesteśmy czwarte albo piątym miejscu. No, tu osoby poprzeskakiwały właśnie. O, tam jeden spadł, widzieliście. Skąd on spadł? Jak to się stało, że on przeskoczył? No. Do Turbo Jumbo. Turbo Jumbo. To jest fajna, fajna mapka w sumie. No, mamy dopałkę. Oj, walnąłem w słupek. No nie, nie. No i teraz przesuń się, przecież, no. Przecież wiadomo, że tam nic nie zrobisz. No tak, uderzył mnie i spadłem na 10. miejsce już. Jestem tylko na 10. No cóż, trudno. O, i masz. I wpadłem do wody, słuchajcie. No. Nikt jeszcze nie... Oj. Nikt jeszcze nie dotarł. Tam można było przy skrótem. Jestem piąty, więc nieźle. Kolega się zatrzymał. Nie, nie, no. No jedź na krawędzi. Nie, nie. Dobra, udało się. Siódmy. Uff. Ha. No jesteśmy w finale, słuchajcie. Drugi raz w tym odcinku w finale. Trzymajcie kciuki. No, bombardment. No dobra, okej. Bombardment. Dobrzy gracze są, widzę. Zobaczymy, gdzie tutaj spadnie coś. O. Na początku to nie będzie problemu chyba. Dobra, o, jeden kolega już spadł tam do wody. Przy takiej małej ilości graczy to tutaj nie jest to problem.
Czemu on odsunął to? On miał w niego to wybuchnąć. Wszyscy się trzymają środka. O, właśnie. I tu będzie bomba, zaraz wybuchnie gdzieś. O, kolega Izak tutaj stoi na środku. No, dwie osoby odpadły, także nie jest źle. Tam się widzę trzymają. Tam jest kolega, został sam. I nie wiem, czy nie przestawić się gdzieś tam, gdzie on. Szczerze mówiąc, to bym tam najchętniej poszedł. O, tu kolega wyrzuciło chyba. Także zostaliśmy w trójkę. Chciał mnie zrzucić kolega. Zostało nas trzech, słuchajcie, zostało nas trzech. No, zacięta walka do samego końca. No i teraz zostało nas dwóch tutaj. Nie ma jak, słuchajcie. No, my odpadliśmy, niestety. No i co? Jak kto tu wygra? A, ten ma tutaj fangę w nos. No, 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 no. I co? Który? I który? I co? Kto wygrał? Jestem bardzo ciekaw, kto wygrał. Banan wygrał! Mhm, to tym skakaniem pewnie wygrał. No, gratulacje. Beta RXGX. Słuchajcie, to w tym odcinku to będzie tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. No i jeżeli w ogóle podobają się Wam moje filmiki, to zapraszam do subskrybowania. O, widzicie, na koniec jeszcze taki błąd. No, także trzymajcie się. Hejka, pa pa!